W związku z tym, że byłem dzisiaj w banku ze swoimi sprawami firmowymi, zrodził mi się pomysł, żeby dać takich kilka porad dla przyszłych kredytobiorców. Fajne jest odpowiedzieć na chociażby pięć podstawowych pytań przed podjęciem decyzji. Wiążemy się tutaj w tym wypadku z takim produktem na całe lata, więc no warto mieć jakieś rozeznanie. Pierwsza rzecz to, czy w ogóle macie wiedzę, jakie są aktualne stopy procentowe i jak one generalnie wpływają na wysokość potem tych rat kredytu hipotecznego. Pytanie to, czy znacie różnicę pomiędzy tym, jeżeli chcielibyście zaciągnąć kredyt ze stałą stopą procentową lub ze zmienną stopą procentową. Jak wpłynie to na wysokość rat? Suwa to, czy wiecie, są, jakie są koszty dodatkowe związane z obsługą takiego kredytu, czy mówimy o kosztach notarialnych, o ubezpieczeniu. Czy znacie tą wartość, bo ona wcale nie jest niska, żeby to sobie dobrze pomyśl-, policzyć. To, co jest ważne przy określaniu zdolności kredytowej, to co banki tak szumnie nazywają scoringiem, z czym to się wiąże. Piąte, czy macie świadomość, że jest możliwość również w niektórych umowach banki stosują, że może taki kredyt, który zaciągniecie, szybciej spłacić, z jakim to się wiąże opłatami, czy są jakieś prowizje. Te wszystkie informacje wpłyną na to, czy to jest odpowiedni moment faktycznie na to, żeby taki kredyt w tej chwili zaciągnąć, czy jednak może jeszcze trochę poczekać.